Do Bagan dotarliśmy około piątej rano, po kolejnej całonocnej podróży autobusem. Całe miasto objęte jest strefą historyczną i żeby do niego wjechać, trzeba wykupić bilet o wartości dwudziestu pięciu tysięcy kiatów birmańskich, czyli około piętnastu dolarów. Pieniądze z biletów przeznaczone są na konserwację, odbudowę i utrzymanie tego miejsca w czystości. A my, czekając na nasz pokój, wybraliśmy się na poranny rekonesans. Na obszarze około stu kilometrów kwadratowych znajduje się ponad dwa tysiące obiektów kulturowych. Są to pagody, świątynie, klasztory oraz miejsca władzy, takie jak zamek otoczony fosą, mury obronne czy brama wjazdowa do Starego Bagan. Początki powstania miasta sięgają lat tysiąc czterdziestego czwartego do tysiąc siedemdziesiątego siódmego roku, kiedy panował tu król Anawratha. Król ten był bardzo dobrym strategiem wojskowym i odniósł wiele sukcesów wojennych. Król ten był także zagorzałym wyznawcą Buddy i taki nadał kierunek wiary w tym kraju, a mianowicie buddyzmu Therawada. Po pokonaniu swojego rywala, Manucha, króla Monów, Anawratha wziął w niewolę lub też sprowadził do tego miasta artystów, rzemieślników i mnichów buddyjskich, by zbudować pierwszą niepowtarzalną stolicę Imperium Birmańskiego.
I tak król i jego następcy przez ponad dwieście lat z ówczesnym birmańskim rozmachem rozbudowywali stolicę. Niedaleko Bagan znajduje się wygasły wulkan Taung Kalat, a na jego szczycie wybudowany jest monaster, świątynia Popa Taung Kalat, przez niektórych nazywana Pupa Taung Kalat, gdzie słowo pupa oznacza kwiat, w tłumaczeniu góra kwiatów. Góra ta przez niektórych nazywana jest też Olimpem Azji, ponieważ miejsce to zamieszkują duchy, czyli naty. Jest to najświętsze miejsce ich wyznawców. Do świątyni prowadzi siedemset siedemdziesiąt siedem schodów. Po drodze mijamy mniejsze lub większe kapliczki poświęcone właśnie natom. Miejsce to nie jest zbyt czyste, ponieważ wścibskie i złodziejskie małpy robią tam swoje porządki, kradnąc przy okazji pielgrzymom jedzenie lub wodę. W świątyniach chodzi się na boso, dlatego trzeba uważać, w co się wchodzi. Do tego strome schody i wejście na tą siedmiuset czterdziestometrową górę robi się dość ekstremalnym wyzwaniem. Po wyjściu na szczyt zostajemy za to obdarowani niesamowitym widokiem na równinę Myingyan. Wiara w Naty jest w Birmie jeszcze starsza od buddyzmu i w przeciwieństwie do katolicyzmu, który w Europie wyparł wszystkie inne religie, tutaj wiara w duchy została zasymilowana z Buddą, który stoi na szczycie tej hierarchii. Naty, czyli duchy osób, które zginęły śmiercią tragiczną i nie zdążyły się pożegnać z bliskimi, ani zakończyć wszystkich spraw za życia, stają teraz na straży niematerialnego życia ich wyznawców. Natów początkowo było trzydzieści siedem, ale z czasem i upływem lat ich liczba się zwiększyła. Są to potężne duchy, których nie powinno się denerwować, dlatego na górę nie wolno wchodzić ubranym w kolory czarny i czerwony. Czym są naty? Ciężko wytłumaczyć w skrócie ich znaczenia, ale przykładem może być nat wody. Jeśli obrazisz go, sikając do rzeki, zachodzi prawdopodobieństwo, że właśnie w niej się utopisz. Ale jeśli wodę będziesz szanował i nie marnotrawił i czasem obdarujesz nata, to wody nigdy ci nie zabraknie.
Słońce chyliło się ku zachodowi, więc ostrożnie, powoli, uważając na małpki, udaliśmy się w drogę powrotną, na parking, a następnie z powrotem do Bagan. Zwiedzenie choćby części tego miejsca na piechotę jest dużym wyzwaniem, o czym przekonaliśmy się poprzedniego dnia. Najlepiej wypożyczyć rower lub wynająć dorożkę, lub tak jak my, tuk-tuka. Naszym kierowcą i zarazem przewodnikiem jest młody chłopak, który, co się potem okazało, bardzo dobrze zna to miejsce. Jednym z tych miejsc była pagoda, w której było małe, ukryte przejście ze schodami prowadzącymi na jej górny balkon. Birmańczycy nie są wysocy, a w czasach starożytnych byli jeszcze mniejsi i to niegdyś obszerne przejście dziś dla nas było dość ciasne, ale za to po wyjściu na górę mieliśmy piękny widok na Bagan. Ja, rzecz jasna, chcąc wtopić się w tłum, przebrany byłem w normalny miejscowy strój, czyli longi. O tej porze roku w Bagan jest bardzo gorąco, dlatego warto na czas zwiedzania zaopatrzyć się w wodę i uważać na wygrzewającą się w słońcu zmiennocieplną faunę. W tym starożytnym królestwie jest wiele ciekawych miejsc i świątyń opisywanych w przewodnikach oraz internecie. Są one jednak oblegane przez zwiedzających. A my, w uzgodnieniu z naszym młodym przewodnikiem, postanowiliśmy odwiedzić miejsca, gdzie nie ma ludzi i poczuć się jak prawdziwi odkrywcy. Prawie wszystkie zachowane budowle to świątynie, stupy, klasztory. Mało przetrwało po dziś dzień budowli wojskowych czy zabudowań królewskich. Świątynie po dziś dzień służą wiernym, którzy mogą do nich wejść, złożyć Buddzie ofiarę lub po prostu schronić się przed upałem. Budowa świątyni opiera się na planie centralnego rdzenia, otoczonego przez sklepiony korytarz w kształcie czworokąta. Nad korytarzem znajduje się taras, na którym wybudowana jest wieża, a na niej stupa o wypuklonych ścianach. Świątynie z reguły otoczone są murami, ażeby chronić je przed pożarami.
Król Anawratha przemienił Bagan w regionalną potęgę i zaczął rozglądać się za możliwościami powiększenia swojego królestwa. Swoje podboje zaczął od zdobycia Dolnej Birmy, wybrzeża Tan Tai, prowincji Phuket i północnego Arakan. Kroniki birmańskie i syjamskie opisują imperium zajmujące obszar teraźniejszego Myanmar i północnej Tajlandii. Według kronik syjamskich podbił dolinę rzeki Menam i otrzymał daninę od króla Khmerów. Kroniki też piszą o najeździe i spustoszeniu miasta Angkor. Jednak wykopaliska archeologiczne tego nie potwierdzają. Następni królowie przez ponad dwieście lat budowali królestwo opierające się na pokoju. Król Kyaiktiyan wspierał i promował buddyzm Therawada, tolerując jednak inne grupy religijne, oczywiście z zachowaniem wojskowej dominacji. Pod jego rządami Bagan wyrosło na największą obok Imperium Khmerskiego siłę Azji Południowo-Wschodniej. Odwiedzaliśmy też świątynie, w których zniszczeń dokonała po prostu głupota ludzka. A mianowicie i niestety, gdy w latach sześćdziesiątych władzę w Birmie przejęła junta wojskowa, przestano szanować zabytki i dziedzictwo kulturowe. Wojsko pod rzekomym odnawianiem świątyń zamalowywało farbą tysiącletnie malowidła, montowano lampy i inne kable, co spowodowało nieodwracalne zniszczenia. W konsekwencji braku poszanowania zabytków przez wojsko, Bagan straciło status światowego dziedzictwa UNESCO i odcięto dopływ pieniążków na renowację zabytków i prace archeologiczne. Dopiero całkiem niedawno, po odzyskaniu stabilności politycznej w Myanmar, status ten zostaje odzyskiwany. Paya, czyli stupa, nazywana też w Birmie pagodami. Nie mają przestrzeni wewnętrznej dostępnej dla wiernych. Ich rolą jest przechowywanie relikwii Buddy, takich jak fragmenty kości, czy też jego wizerunki, upiększone drogocennymi materiałami. W całym Myanmar od setek lat kobiety jak i mężczyźni używają maseczek na twarz z drewna tanaki. Uzyskuje się ją przez ucieranie kawałków tego drewna z odrobiną wody. Powstałą w ten sposób papkę nakłada się na twarz. Chroni ona skórę przed słońcem i ma właściwości pielęgnacyjne. Taki naturalny sposób na gładką skórę znany tylko tutaj.
No, no. No, no, thank you.
Po królu Anawracie jego następcy Alaungsithu, następnie Narapatisithu, czyli Sithu i jego następca Sithu drugi ujednolicili systemy wag i miar oraz wzmocnili systemy administracyjne. Rozbudowali także systemy nawadniania pól, co spowodowało wzrost produkcji rolnej, a tym samym dobrobyt. W tym czasie również skuteczność wojsk osiągnęła poziom zenit. Projekty świątyń były coraz wspanialsze i zaczęły ewoluować w stronę odrębnego birmańskiego stylu. Za panowania Sithu drugiego zaczęło być powszechnie i otwarcie używane w inskrypcjach pismo birmańskie, które stało się podstawowym pismem w królestwie. Jego zaś bezpośredni następca, Htilominlo, korzystał ze stabilnych i pomyślnych warunków, jakie zostawili poprzednicy. Ale rządzenie sprawiało mu wielką trudność. Będąc pobożnym buddystą i uczonym, porzucił dowodzenie armią, a administrację pozostawił w rękach ministrów. Za kolebkę Bagan uważa się miejsce przy prawym brzegu rzeki Irawadi, gdzie stoi najstarsza stupa Bupaya, wybudowana przez króla Pyusawhti, który rządził tą krainą w latach sto sześćdziesiąt osiem do dwieście czterdzieści trzy, przed powstaniem księstwa. Stupa Bupaya wśród tysięcy wybudowanych tutaj pagód jest chyba najbardziej znana. Zwiedzając Bagan, niejednokrotnie przekonaliśmy się, że to my też byliśmy atrakcją turystyczną, ponieważ mieszkańcy, jak i pielgrzymi nigdy nie widzieli białego człowieka i chcieli sobie z nami zrobić pamiątkowe zdjęcie. Król Htilominlo rozpoczął tradycję obdarowywania sanghi, czyli zgromadzeń mnichów buddyjskich, zwolnionym od podatku majątkiem klasztornym. I tak zasiało się ziarno upadku księstwa, ponieważ spowodowało to poważne osłabienie możliwości utrzymywania przez króla lojalności dworzan i wojsk. Do tego doszły ciągłe najazdy Arkanów, Monów, Mongołów i Szanów, co finalnie doprowadziło w tysiąc dwieście osiemdziesiątym siódmym roku do upadku księstwa.